Ależ cudowny poranek, dzisiaj na pewno sprzedam dużo domów.
Dzień dobry, ja w sprawie tego domu na ulicy Piwnica z Kotkami dwanaście z ogłoszenia.
Idealnie się składa, bo jest gotowy do kupna od ręki o dwadzieścia tysięcy mniej.
No to biorę, nie ma co gdybać.
Kolejny dzień, trzeba zrobić kolejną robotę. Ale to było pyszne śniadanie, ten pasztet od farmera był niesamowity. Teraz pora pójść zobaczyć, co z tymi nowymi czołgami, bo nikt tego nie dopilnuje jak nie ja. O Boże, wyglądają jak złom, co to ma być? Te gąsienice to chyba ledwo będą działały, a ta lufa. Szkoda gadać. I pewnie znowu poszło po parę milionów za taki badzie. Tak nie będzie, idę do króla osobiście. Królu. Królu, co to ma być?
O Boże, to znowu on.
O czym ty mówisz? Przecież są idealne, w końcu niedługo wypowiadamy wojnę Czechom. Więc na tamte warunki są doskonałe. A teraz idź, nie zajmuj mojego czasu, bo mam pełno roboty.
W końcu poszedł, masakra z nimi. Może jeszcze kupić im najlepsze samoloty, i zbroje, i łuki. Najlepiej to może wszystko ze złota.
Czas na obiad, służący. Podać do stołu dzisiejsze danie dnia i coś do picia, i no raz.
Proszę królu, oto pański ulubiony kurczak z wodą z lodowca od króla Finlandii. Mam nadzieję, że wszystko będzie smakowało.
Też mam taką nadzieję, a teraz wynocha załatwić mi nowe berło na jutro. No szczerze to takie średnie, jadłem lepsze. Następnym razem jak takie dostanę, to wyrzucę go z królestwa.
Ale rosa dzisiaj, ale to bardzo dobrze. A teraz do traktora i na pole. No i dzień jak dzień, trzeba za tych nierobów robić. Im się zachciało podbijać państwa, być potęgą. A my musimy za nich harować za marne grosze, żeby mieli jedzenie. Dobrze, że przynajmniej dostaliśmy ostatnio traktor, a nie tymi końmi. Trzeba by dokupić trochę świń i krów, bo coś mało. Grażyna, pojedź do Stefana zapytać o świnioki.